Wytnie się, wytnie się, wytnie się, tak. Puder i, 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 i. Puder i podkład, jaki wam mówiłam?
Serdecznie witam na kanale dla pań w eleganckim wieku. I nie tylko. Jeśli masz ochotę, to tutaj możesz postawić mi kawę. Link znajdziecie w pierwszym komentarzu. Bardzo dziękuję i zapraszam na film.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale Beauty sześćdziesiąt pięć plus, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko. Kanał powstał, tak jak mówię, dla pań w wieku eleganckim, ale widuję tutaj też y, młodsze osoby w, w, w średnio eleganckim wieku, w młodo eleganckim wieku, jak zwał, tak zwał. Y, Witam z całego serca wszystkich, którzy tu przychodzą i którym, i którym, i którym się tutaj spodoba ten kanał. Albowiem na nim pokazuję, że kobieta w wieku eleganckim, jak ja, sześćdziesiąt sześć plus, potrafi zrobić makijaż i potrafi się go nauczyć i zrobić go tak, żeby się upiększyć, bo makijaże są po to, żeby się upiększać, kochani. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Przychodzę do Was, moi mili, z letnim makijażem. Postanowiłam na chybił trafił złapać jedną z polskich paletek i trafiła mi się Tropicana i będzie to, moi drodzy, naprawdę, naprawdę letni makijaż. Dodam, że tutaj nie ma takiego ciemnego, który ja chcę, więc będę się wspomagać którymś z ciemnych, pojedynczych cieni i myślę, że to będzie to ten, o, i nim się wspomogę. Jak już mówiłam, nie muszą być koniecznie z tej firmy ta sama paleta, nie muszą być nawet te same kolory, tylko po prostu um, wystarczy zobaczyć, jak nakładam te, że tutaj jaśniej, do zewnętrznych końcówek ciemniej i można sobie samemu z własnych, jakie się ma tam palety czy pojedyncze cienie, wykonać tym sposobem makijaż oczu. Uczu. Na twarzy mam, moi drodzy, już podkład. Jest to od Elizabeth Arden. Ten, ten ło. Przypudrowałam go również pudrem od Elizabeth Arden. Ja korzystam z puszka, bo tak mi jest lepiej, po prostu nie, nie fruwa ten puder wszędzie. Raz, że niepotrzebny zmarszczki wchodzi, dwa, że tu obiektyw jest niedaleko chroniony, bo chroniony, ale widzicie, rozumiecie.
Nie jest to tania rzecz. Teraz mi się przypomniało, co to mi się przypomniało? Ach, ze względu, w związku z moją kotką, że tam jedna dziewczyna, która Devon Rex ma tutaj u siebie w domu, kilka sztuk, znajoma na Facebooku, napisała mi, że mam sobie wziąć Devona Rex, bo to jest rasa, który, którzy, które skaczą, płyną, fruwają i tak dalej. Więc pokazałam jej, jak fruwał mój Merlin, jak mnie kochał i jak mnie kochają obecne koty. I nie mam, naprawdę nie mam potrzeby trzymania kotów rasowych. Ludzie są tacy, z tego co się później okazało, to ona te koty też nie ma po to, żeby się rozprzestrzeniały, tylko po prostu ma, bo chciała i tak dalej. Ludzie są tacy, że sobie koniecznie kupią rasowego kota, wydadzą na to multum kasy, a nie zapewniają temu kotu podstawowych, podstawowych jego potrzeb. Kot to nie pies. Koty muszą być dwa. Rzadko, ale to rzadko zdarzają się koty, które są pojedyncze. Taka była matka Merlina. Ona z innymi kotami, ona się nie gryzła, nic, po prostu omijała z obrzydzeniem. Człowiek był dla niej osobą, którą na, na jej poziomie mo- mogła sobie pogadać. Prawdopodobnie moja Megi też będzie taka. Jak na razie sytuacja wygląda zadowalająco. Yy, nie prycha już na Simona, jak się do niej, a paca go nawet łapką delikatnie. A on do niej, proszę ja was, pieśni, z, zawodzi jak Romeo pod balkonem. No trudno, przerypał sobie na samym początku i teraz musi cierpieć. Ale że ona się bawi, to już szatanka po prostu, to i starego dziadka też rozruszała i on też się bawi. Bardzo dobrze, bo on najlepiej to by spał. No fakt, czternaście lat kot, to już jest troszeczkę, to już jest w wieku ludzkim naprawdę bardzo, bardzo późny wiek, kochani. Lekko starszy ode mnie. A zatem, kochani, zaczęłam o kotach, zaczęłam o, o, o rasowych, że potrzeby nie mam, bo nie mam. Żeby jeszcze dokończyć tematu kotów i skąd je biorę, nie mam też potrzeby brania z towarzystwa tutaj niemieckiego opieki nad zwierzętami. Albowiem, gdybym chciała brać, to przychodzą do domu, patrzą się, czy masz warunki. Ja uważam, jeżeli biorę kota, to mam warunki. Dobra, dobra, można zobaczyć ewentualnie ten. Ale młodego kota bym nie dostała do Simona, tylko bym wcisnę, wcisnę jakiegoś dziesięcioletniego, ośmioletniego, a nie młodego kotka, dwuletniak jest Megi, żeby się jeszcze nim nacieszyć parę lat. A nie człowiek się przyzwyczai i później nagle za dwa lata nie ma już go. Ja Tego nie uznaję, tak samo jak nie uznaję wzięcia sobie zwierzęta jako zabawki. Bardzo dużo ludzi tak robi. Psa, kota biorą, ach, nie mają później już ochoty się nim zajmować, to wtedy, czy na spacery z psem chodzi, to wtedy z powrotem wracają. To jest najgorszy sort ludzi. Takich to ja omijam szerokim, szerokim łukiem, jak śmierdzące jajo. Okej, a zatem mam to, co mówiłam, podkład, jaki Wam mówiłam, jako pielęgnację mam na twarzy resztki z doktora Piericot serum. On, ono tu, ono tu, sam, sama resztówka. Mam na to położony krem peptydowy z Pariens. I kochani, pod oczy nowość kupiłam sobie, sobie taki pod oczy sztyft z Eveline i go sobie tutaj nałożyłam. No niby wygładza trochę te, te, ale szybko wysycha. Nie? Tu się niby klei, ok. Więc go będę kilka razy nakładała pod oczy i zobaczymy, jak będzie na nim później wyglądał korektor. Ok, no to zaczynamy. I tak, moi mili, bierzemy sobie pędzelek, ja go sobie wyczyszczę. One już są do prania, ale jeszcze, jeszcze mogą być. <laughs> Bierzemy sobie ten taki o, ten o. I sobie, kochani, go aplikujemy w załamanie powieki i powyżej. Taki, żeby było pomarańczowek, taki, taki fajny. I tutaj też sobie go aplikujemy, żeby tutaj wszystko ładnie zakryć. O, i tak to wygląda. To są, wiecie, pędzle, maksyneczki, cienie są z Glam Shopu, więc hmm, robi się to, robi się to błyskawicznie. Bierzemy ten cień i sobie też, nie? Załamanie powieki, właściwie tak przed załamaniem, nie do końca, i po prostu rozblendujemy ten, który już tutaj przed, wcześniej położyłyśmy, położyliśmy, nie? I teraz sobie miotełką to wszystko ładnie o, rozblendujemy. Bo mówię, to są i cienie, i pędzle są rewelacyjne. Jedyny zarzut do cieni mam, że niestety zmywają im się numerki. Ścierają, zmywają. No zmywają, przecież myjemy te pędzle, nie? No, że im się tak właśnie one nieładnie robią. Za tę kasę powinny Być i być. I teraz bierzemy też taką małą miotełeczkę i bierzemy sobie ten, oj, różyk, nie, fiolecik jasny i sobie tutaj niewielką ilość po prostu, żeby zmienić kolor, żeby ten kolor nie był, o, widzicie? Robimy sobie spójnie kolor taki, y, którego praktycznie nie ma w y, palecie, ale po nałożeniu e, mamy zupełnie taki, bo to są, bo to są te y, kolorowe te cienie, żeby za pomocą ich wywołać sobie, wywołać sobie, wyko- wykonać, no zrobić sobie całkiem inny kolor, który byśmy chcieli na przykład, nie? A nie ma go tu. Także to ten, pamiętam, że w szkole, w podstawówce uczyłam się właśnie tych palet, z takiej bibuły żeśmy robili jakby kółka i to sobie zapamiętałam, że jak człowiek nie ma y, specjalnie pomysłu co z czym, to wtedy można sobie takie kółka zrobić. O. A zatem, kochani, jesteśmy już w tym miejscu. No jestem i teraz bierzemy klej. Nie robiłam odcinki. Bierzemy klej i kładziemy go sobie tak od, od tyłu. O. Po troszeczku od tyłu i na niego dajemy ten satynowy fiolet, Załama- która jest załamaniu u mnie powieki chyba u każdego. Niektórzy nie mają, roz... no jak to się mówi, opadającą bardzo powiekę, yy, taką naprawdę bardzo. I ma cięcie oczka, to trzeba sobie wyraźnie wtedy, naprawdę wyraźnym cieniem sobie zaznaczyć i tego się trzymać. Ok, tyle to już było i teraz znowu troszkę
That will never part, dear.
i bierzemy sobie tą, oklepujemy ją, ponieważ ona jest płatkowa, więc należy ją, ten, ją ona, ten cień, ten on cień jest płatkowy i należy go, kochani, po prostu rozklepać na wierzchu dłoni i już jest dobrze.
You made a
Siedziałam zawsze na ręczniku, na, był położony na tym moim krześle, foteliku i powiem Wam, że krzywo siedziałam. Teraz, ale zawsze palec obcierałam. Muszę się teraz nauczyć, bo już krzesło wygląda takie obtarte, <laughs> trochę kolorowe. Ok, i teraz bierzemy ten, o, też go ob-, obklepujemy i po prostu Jakieś szaleństwo żeśmy wykonali. Ja nie wiedziałam, że te... Zapomniałam, że te cienie są tak intensywne, szczerze mówiąc, powiem wam. Totalnie mnie się zapomniało. No i co możemy tutaj do klejem dojechać, żeby poprzyczepiać tutaj jak jest, albo później po prostu to za roz, jak to powiedzieć, rozblendować. Okej. I kochani, nie zdzierżyłam, zeszłam na dół, przyniosłam swój fotel, nie będzie widać, bo on ma nisko oparcie spod komputera, jest szary, tamten jest elegancki, bla bla bla, ale siedzieć na nim to było skaranie boskie. Teraz sobie jeszcze podłożyłam, taką sobie kupiłam, och, parę ładnych miesięcy temu, poduszkę do siedzenia i po prostu jak na razie siedzę idealnie, moi mili. A zatem zabieramy się za oko numer dwa. Bierzemy sobie ten, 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 który Wam radzę, żebyście sobie kupili. Tego cienia otrzepujemy
Pędzel do powiek E piętnaście marki Sigma. Wykonany został z wysokiej jakości włosia syntetycznego. Włosie to jest elastyczne, odpowiednio giętkie. Płaski, ostry i wąski brzeg pędzla pozwala podkreślić powiekę. Pędzel nie pozostawia nieestetycznych smug, umożliwia perfekcyjną aplikację produktów proszkowych i żelowych.
taką, o, i w tym ciemnym, i tutaj sobie go stemplujemy i do góry sobie go no, wyciągamy, żeby jak na, najlżej nam wychodził na tą górę. Tu sobie tak troszkę o między tymi, no, żeby na siebie nachodziły te dwa cienie i ten, no i tutaj delikatnie. I sobie też takim, nie? Mam dwa takie, ja kupiłam dwa zestawy do oczu. Po prostu, bo reszta to mi to jest niepotrzebna. I sobie tutaj tak trochę, no jeszcze, o, tak jak i tu. O, i tym innym pędzelkiem, to są te same dwa pędzle, eee, jeszcze w tym ciemniejszym, najciemniejszym i sobie tu poprzesuwamy. Mówię, to oko jest dziwne i takie już chyba umrze ze mną dziwne.
Przy okazji sobie podjeżdżamy tu. Tu zaraz będziemy robić dółko. I zdjęłam już plajsterki i biorę ten i tutaj jeszcze przeciągam przy samych rzęsach, nie? Ja sobie to później wszystko zmiotę z twarzy. Słuchajcie, tu albo mam włos, albo go wyjęłam i mnie jeszcze drażni, no bo dobre pięć minut szukałam włosa, aż go znalazłam, ja go później przesuwałam na twarzy tylko, ale tak jakby coś tam było. Nie wiem.
We've been getting along better this time. Felt like we might.
Wzięłam sobie ten z y, Glam Shopu i sobie to roz, rozblenduję, zanim wyczyszczę wszystko na dół. On jest jakiś twardy, kurczę, też mięciuśki. Te z Bailey naprawdę są, jakość ich jest doskonała, powiem Wam. Bardzo, bardzo radzę, żeby sobie kupić, bo będziecie bardzo zadowoleni przez lata. Moje już mają, znaczy te pierwsze sześć lat i są tak, tak samo dobre, jak były dobre na początku. I ten, ten cień to jest po prostu obłęd w kropki. Jest tak mocny, że trzeba się go bać. I teraz, moi mili, jako ta słynna śliwka na wietrze, na torcie, biorę sobie ten, otrzepuję i aplikuję sobie tu.
We've got it wound up so tight.
I kochani moi, już więcej tutaj nic nie zrobię nowego, więc rzęsy, twarz i tak dalej. I przyjdę do Was już w gotowym makijażu. A zatem, kochani, powróciłam do Was już w całym makijażu. Co użyłam? Do ust użyłam to od Kitulca, um, róże, brązy, um, złotości. No, to mogę odłożyć półkę. E, brąz złotości, um, korektor z Eveline. Um, czekajcie, korektor, rzęsy, rzęsy e, e, to z Eveline i ta od e, Marzenki, ta maskara. I powiem Wam, że jest już lepsza. Jest już lepsza, bardzo ładnie się nią rzęsy robi, jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza. Maskara, maskara brwi, ja tu sobie odłożyłam i szybko schowałam. Brwi, znaleziona kredka do brwi, Stars from, from the Stars i z Gdzie tak? I od Marzenki ten y, tusz do maskara do brwi bardzo ładnie trzyma. Bardzo, tutaj trzeba uważać, bo ta kredka, ona tylko, nie tylko ym, rysuje kolor, ale ona też ma takie drobinki, że dorysowywuje większy w ten sposób. I tutaj ja zawsze uważam, ja zawsze maskarę do brwi zawsze odbijam. I tutaj trzeba odbić podwójnie, bo ta maskara też ma takie. Jak się zrobi klump, no to do widzenia, wiecie, czym to się kończy. Zmazaniem całej brwi, przynajmniej u mnie. Okej, to chyba było wszystko, o czym chciałam wam powiedzieć, co miałam na dzisiaj yy, na twarzy. Więcej grzechów nie pamiętam, a teraz makijaż.
These walls tonight. We could start a fire and melt this ice. No need to.
I to by było na tyle, tak sobie myślę, z tych moich tutaj kręceniu głową i prezentowaniu się wam, może też z ręką.
Solo una noche with you and me too.
Kochani moi, mam nadzieję, że filmik z letnim makijażem się wam podobał. Moim zdaniem, tylko wiecie, wiecie jak jest moje, wiecie jakie u mnie są makijaże kolorowe, to musi aż krzyczeć. Ale moim zdaniem ten makijaż zrobiłam całkiem spokojny, jak na moje możliwości. I praktycznie takie jest moje zdanie, że każda z Was może y, to nosić. Nie robiłam odcinki specjalnie, żeby pokazać, że można i bez odcinki. Można było też tutaj do, do mm, całe zrobić świecące, prawda? Położyć na to jakiegoś topika, ale ja tak nie lubię. Ja lubię mieć mat i, i to, to świetliste ma się z tego matu wyłaniać po prostu. Nie, nie lubię tak całego. Co do koloru ym, żółtego mam zastrzeżenia, bo on żółty nie jest jednak. Na, tutaj jest taki krzyczący, e, a tutaj nawet dwa razy poprawiany. On na moje oko troszeczkę jest za ciemny, ale czepiała się baba płota, bo nie miała czego, nie? No. Kochani moi, dziękuję za wsparcie, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za subskrypcję nowym, serdecznie dziękuję i bardzo proszę, żebyście zanim zasubskrybujecie, obejrzeli kilka filmików i się sami przekonali, czy chcecie ten kanał zasubskrybować. Bo później i wam jest lepiej, i mnie jest lepiej. Ja mam mniejsze, mniejsze rozczarowanie i wy też praktycznie, bo za, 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 zasubskrybowaliście kanał Tak o, nagle i yy, później się okazuje yy, do kitu. Także i ja rozczarowanie, że miałam więcej, a teraz mam o kilka mniej i wy rozczarowanie, że zasubskrybowaliście ten kanał. O, tak się umówmy. A stałym widzkom, widziątkom i widzaczom serdecznie dziękuję za to, że jesteście, kochani, za to, że kciukacie, że piszecie piękne komentarze, że dodajecie mi siły na duchu. Jesteście wspaniali, cudowni, rewelacyjni. I chociaż tylko raz w tygodniu jest filmik, to moi kochani, ja robię te filmiki tutaj dla Was wolna od jakichkolwiek złych myśli. Jeżeli coś mam, coś mi przyjdzie, oczywiście mówię. Całe wszystko zło zostało za drzwiami tego, tego studia mojego atelier. I z tej okazji właśnie spokojnie siadam do, do robienia makijażu. Zdarzają mi się żarty, zdarza mi się y, uśmiechnąć, bo dzień teraźniejszość mnie po prostu tu nie dopada. Dopiero pod koniec, jak się z wami żegnam. W serdecznej podzięce za was, kochani, życzę wam, żebyście wszyscy byli bardzo, bardzo, bardzo zdrowi i mieli spokój, niekoniecznie święty. I co? Widzimy się już całkiem niedługo w następnym filmiku. Pa, pa!